Spójrz teraz na to stworzenie, które leży u twoich stóp albo obserwuje cię z drugiego końca pokoju. Być może myślisz, że patrzysz na psa, kota lub inne zwierzę domowe. To pierwsza iluzja, którą musimy dzisiaj zburzyć. To, na co patrzysz, to nie jest tylko biologiczny organizm. To jest prastara energia, zamknięta w futrze, która zna cię lepiej, niż ty znasz samego siebie. Weź głęboki oddech i poczuj ciężar swojego ciała na krześle lub łóżku. Poczuj bicie swojego serca. To samo serce, które czasami czuje się tak niezrozumiane przez ludzi wokół ciebie. I teraz zadaj sobie pytanie. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że w momencie, gdy spotkałeś swojego pupila po raz pierwszy, czas na ułamek sekundy się zatrzymał? Społeczeństwo nauczyło nas wierzyć w mit przypadkowości. Mówisz sobie, że poszedłeś do schroniska, bo czułeś się samotny. Mówisz, że znalazłeś to ogłoszenie w internecie przez zbieg okoliczności. Mówisz, że ten błąkający się kot na ulicy wybrał twoją wycieraczkę, bo było mu zimno. To jest kłamstwo, które twój logiczny umysł opowiada twojej duszy, aby utrzymać cię w ryzach materializmu. Prawda jest znacznie bardziej szokująca. To spotkanie zostało zaplanowane z matematyczną precyzją, zanim jeszcze twoja matka poczuła pierwsze ruchy w swoim łonie, zanim wziąłeś pierwszy oddech w tym wcieleniu, w przestrzeni między życiami, w tym wielkim eterze, gdzie nie ma czasu ani bólu, zawarłeś kontrakt. Twoja dusza emituje bardzo specyficzną sygnaturę wibracyjną. To jest jak unikalny kod radiowy, jak melodia, której nikt inny nie słyszy. Ale ta istota, która teraz mruczy na twoich kolanach lub szczeka na listonosza, rozpoznała tę melodię z odległości wielu wymiarów. Oni nie wybrali cię, bo masz wygodną kanapę. Oni wybrali cię, ponieważ zobaczyli kolor twojej aury i wiedzieli, że będziesz potrzebować ratownika. Wiedzieli, że nadejdą dni, kiedy będziesz płakać w poduszkę, myśląc, że nikt cię nie kocha. Wiedzieli, że będziesz przechodzić przez rozwody, choroby, straty i momenty zwątpienia w sens istnienia. I ta dusza, ta potężna istota światła podniosła rękę w świecie duchowym i powiedziała: ja pójdę. Ja zejdę na dół w to gęste i trudne ciało zwierzęcia, które żyje krótko i jest zależne, tylko po to, aby być kotwicą dla tej osoby. Zastanów się nad tym przenikliwym spojrzeniem, którym czasami obdarza cię twój zwierzak. To nie jest wzrok, który prosi o jedzenie. To nie jest wzrok, który prosi o spacer. Czy czujesz ten dreszcz na plecach, gdy twój kot patrzy w pustą przestrzeń obok ciebie, a potem prosto w twoje oczy? To jest moment skanowania. Używam tutaj efektu Barnuma, bo wiem, że to czujesz. Masz wrażenie, że oni wiedzą o tobie rzeczy, których nigdy nie powiedziałeś na głos. I masz rację. Oni czytają twoje pole energetyczne jak otwartą książkę. Widzą twoje lęki, których wstydzisz się przed partnerem.
Widzą traumy z dzieciństwa, które próbujesz ukryć pod maską dorosłości. Co więcej, oni widzą twoje poprzednie wcielenia. Kiedy twój pies kładzie ci głowę na kolanach dokładnie w tym momencie, gdy ogarnia cię smutek bez powodu, to dlatego, że on pamięta ból, który twoja dusza przyniosła z innej ery. On nie jest tu po to, by cię oceniać. Ludzie oceniają. Zwierzęta są czystą akceptacją. Są ucieleśnieniem bezwarunkowej miłości, której tak desperacko szukamy w innych ludziach, a która została nam dana pod postacią czworonoga. To są zaawansowani mistrzowie duchowi. Wielu z nich to istoty, które zakończyły już swój cykl inkarnacyjny jako ludzie, ale wróciły w formie zwierząt, ponieważ tylko ta forma pozwala na tak bliski, intymny i niefiltrowany dostęp do ludzkiego serca. Jako człowiek mógłbyś odrzucić ich radę, ale jako słodki, bezbronny zwierzak przełamują twoje bariery obronne w ułamku sekundy. Nie jesteś ich właścicielem. To słowo jest obraźliwe dla duchowej hierarchii, która ma miejsce w twoim domu. Jesteś ich podopiecznym. Oni są strażnikami twojej częstotliwości. Kiedy wracasz do domu wściekły, przesiąknięty toksyczną energią miasta i pracy, a twój pies wita cię szaleńczym tańcem radości, on nie po prostu się cieszy. On właśnie wykonuje egzorcyzm. On rozbija tę ciemną skorupę, którą przyniosłeś ze świata zewnętrznego, zmuszając twoje wibracje do powrotu na poziom miłości. To jest ochotnicza misja. Zgodzili się na to, by ich życie było krótsze od twojego, co jest największym poświęceniem, jakie dusza może złożyć. Zgodzili się złamać ci serce swoją śmiercią, bo wiedzieli, że ta lekcja straty i miłości otworzy cię na szersze rozumienie wieczności. Więc następnym razem, gdy spojrzysz w te oczy, nie mów do nich jak do dziecka. Mów do nich w myślach jak do starego przyjaciela, który zna wszystkie twoje sekrety i mimo to, a może właśnie dlatego, postanowił towarzyszyć ci w tej trudnej podróży przez ziemski plan. Jeśli czujesz teraz ciepło w klatce piersiowej, jeśli czujesz, że te słowa rezonują z prawdą, o której zapomniałeś, napisz w komentarzu słowa, które są pieczęcią tego kontraktu. Napisz: dziękuję, że mnie wybrałeś. Pokażmy algorytmom, jak potężna jest armia przebudzonych dusz i ich strażników. Spójrz teraz na to stworzenie, które śpi obok ciebie albo które właśnie przemknęło ci przez myśl. Poczuj ciężar jego ciała, ciepło jego futra pod twoją dłonią. Myślisz, że to tylko pies, który czeka na spacer? Myślisz, że to tylko kot, który szuka najcieplejszego miejsca na kanapie? Jesteś w błędzie. To, na co patrzysz, to zaawansowana technologia duchowa, ukryta w formie biologicznej, zaprojektowana w jednym konkretnym celu – ochrony twojego pola energetycznego. Musisz zrozumieć mechanikę tej relacji, bo ona wykracza daleko poza to, co widzisz oczami.
Twoje zwierzęta to żywe gąbki i alchemicy energii. Funkcjonują w spektrum wibracji, które dla ciebie jest niewidoczne, ale które odczuwasz każdego dnia jako nastrój, jako zmęczenie albo jako nagłą ulgę po wejściu do domu. Zacznijmy od kotów. Koty nie są z tego świata. Wszyscy, którzy mieli z nimi do czynienia, czują to instynktownie. Koty są mistrzami transmutacji. Zauważyłeś, że twój kot kładzie się na tobie dokładnie w tym miejscu, które cię boli? Albo siada ci na klatce piersiowej, kiedy wracasz do domu z trzęsącymi się rękami po traumatycznym dniu? On nie szuka wygody. On skanuje twoje ciało eteryczne. Kiedy kot zaczyna mruczeć, nie robi tego tylko z przyjemności. To jest konkretna częstotliwość między 20 a 140 Hz. To częstotliwość, która w świecie fizyki przyspiesza zrastanie się kości i regenerację tkanek. Ale w świecie metafizyki robi coś znacznie potężniejszego. To mruczenie to fala dźwiękowa, która rozbija gęstą, lepką energię stresu, lęku i cudzej zawiści, którą przyniosłeś ze sobą do domu. Kot wchodzi w twoje pole, pobiera tę negatywną energię, ten ołów twojej duszy i poprzez wibrację swojego ciała transmutuje ją, zamienia ją w światło. On to mieli, trawi i wypuszcza jako czystą miłość. Dlatego koty tak dużo śpią. Ten proces transmutacji jest wyczerpujący energetycznie. Kiedy twój kot śpi, on resetuje system po czyszczeniu twojej aury. A psy? Psy działają na innej zasadzie. Psy to strażnicy i gąbki absolutne. Kot przetwarza energię, ale pies? Pies staje na linii frontu. Pies absorbuje. Jeśli w twoim życiu panuje chaos, jeśli w twoim domu są kłótnie, jeśli nosisz w sobie niewypowiedziany gniew lub głęboki smutek, twój pies to widzi jako ciemną chmurę, która próbuje cię otoczyć. I co robi ten wierny strażnik? Wchodzi prosto w tę chmurę. Bierze to na siebie. Dosłownie wchłania tę dysharmonię w swoje ciało, żeby nie dotknęła ona ciebie. Kiedy pies szczeka w pusty róg pokoju, kiedy warczy na drzwi, za którymi nikogo nie ma, nie uciszaj go. On widzi byty i energie, których twoje ludzkie oczy nie rejestrują. On właśnie odgryza kawałek cienia, który próbował się do ciebie przyczepić. On tworzy tarczę ze swojej własnej bioenergii, mówiąc do wszechświata: nie dotykaj mojego człowieka. Najpierw musisz przejść przeze mnie. I tutaj dochodzimy do punktu, który może wstrząsnąć twoim sercem, ale twoja dusza jest gotowa, by to usłyszeć. Porozmawiajmy o chorobach twoich zwierząt, o tych nagłych nowotworach, o niewydolności nerek, o problemach ze stawami, które pojawiają się znikąd. Płaczesz, pytasz Boga dlaczego, biegasz od weterynarza do weterynarza, myśląc, że to błąd biologii, że to pech, że to genetyka. Posłuchaj mnie uważnie. W 90% przypadków to nie jest ich choroba, to jest twoja choroba.
Zwierzęta w swojej bezwarunkowej miłości podpisały kontrakt na bycie twoim piorunochronem. One widzą, kiedy trauma, którą nosisz, staje się dla ciebie zbyt ciężka. Widzą, kiedy stres zaczyna zżerać twoje organy. Widzą, kiedy zbliża się do ciebie kryzys, który mógłby cię złamać. I wtedy, na poziomie duszy, podejmują decyzję. Decyzję ostateczną. Mówią, wezmę to na siebie. Somatyzują twoją energię w swoim ciele. Ten guz, który wyrósł w ciele twojego psa, mógł być zawałem, który był przeznaczony dla ciebie. Ta nagła choroba twojego kota mogła być depresją, która by cię zabiła. One przejmują ten ładunek, abyś ty mógł przetrwać, abyś ty mógł dalej się rozwijać, abyś ty mógł wypełnić swoją misję. To jest najwyższy akt ofiary, jaki istnieje w tym wymiarze. Ofiara z własnego ciała fizycznego, złożona z czystej miłości, bez oczekiwania na zapłatę, bez żalu, bez pretensji. One odchodzą wcześniej, bo zużywają się szybciej, filtrując toksyny twojego życia. Czujesz teraz ten ucisk w gardle? Czujesz, jak twoje serce przyspiesza? To nie jest smutek, to jest rozpoznanie prawdy. To twoja dusza przypomina sobie ten kontrakt. Jeśli straciłeś kiedyś przyjaciela w ten sposób, jeśli obwiniałeś się, że nie zrobiłeś wystarczająco dużo, przestań, natychmiast przestań. Twoje poczucie winy jest dla nich ciężarem. Zamiast tego wyślij im teraz potężną falę wdzięczności. Zrozum, że ich odejście było aktem ratowania twojego życia. Weź głęboki wdech. Poczuj, jak powietrze wypełnia twoje płuca. Ten oddech jest darem od nich. Twoje zdrowie jest ich dziedzictwem. Twoja stabilność emocjonalna jest zbudowana na fundamencie ich poświęcenia. Następnym razem, gdy twój pies położy ci głowę na kolanach albo gdy twój kot zacznie cię ugniatać łapami, nie traktuj tego rutynowo. Zatrzymaj się, zamknij oczy, poczuj ten przepływ energii. Podziękuj im w myślach. Powiedz, widzę, co robisz. Dziękuję, że mnie chronisz. Zdejmuję z ciebie ten obowiązek. Jestem już silny. Poradzę sobie. Uwolnij ich z tej konieczności ciągłego wchłaniania twojego bólu poprzez pracę nad własnym uzdrowieniem. To jest największy prezent, jaki możesz im dać w zamian za ich służbę. Oni nie są tylko zwierzętami. Są aniołami w kombinezonach z futra, którzy zgodzili się ubrudzić w ziemskim błocie, tylko po to, by twoja dusza mogła pozostać czysta. Jeśli ta prawda tobą wstrząsnęła, jeśli czujesz, że patrzysz teraz na swojego pupila zupełnie nowymi oczami, daj świadectwo. Niech algorytm poniesie te wibracje dalej. Napisz w komentarzu słowa, które uwalniają i dziękują. Napisz: dziękuję za tarczę, dziękuję za życie. To nie jest chwila na zwykłe głaskanie. To jest moment na świętą ceremonię, która odbywa się w ciszy twojego salonu, w przestrzeni między twoim sercem a ich bijącym sercem. Usiądź teraz wygodnie. Jeśli twój towarzysz jest obok ciebie, połóż dłoń na jego ciele. Jeśli go nie ma, przywołaj jego obraz pod swoimi powiekami tak wyraźnie, jakbyś mógł poczuć ciepło jego futra pod opuszkami palców. Poczuj ten dotyk. To nie jest tylko fizyczna sierść czy skóra. To jest interfejs. To jest panel sterowania, przez który przepływają gigabajty emocjonalnych danych. Weź głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze. Wypuść je powoli, tak wolno, jakbyś chciał zatrzymać czas. Poczuj, jak bicie twojego serca zaczyna synchronizować się z rytmem wszechświata. Twoje zwierzę już to czuje. Widzisz, jak podnosi głowę? Widzisz, jak zmienia się jego oddech? One nie potrzebują słów, ponieważ słowa są zbyt powolne, zbyt ociężałe dla istot, które komunikują się czystą wibracją. One czytają twoje pole energetyczne jak otwartą księgę, zanim ty w ogóle zorientujesz się, co czujesz. Przez lata, może przez całe dekady, żyliście w nieświadomym kontrakcie. Ty cierpiałeś, a one to zabierały. Ty płakałeś w poduszkę, a one kładły się na twojej klatce piersiowej, działając jak gąbka wchłaniająca czarną, gęstą mgłę twojego lęku. Myślałeś, że to przytulanie, a to była operacja na otwartym sercu. To była transfuzja energii. One brały twoją ciężkość i przepuszczały ją przez swoje małe ciała, ryzykując własnym zdrowiem, własnymi nerkami, własną wątrobą, tylko po to, byś ty mógł wstać rano i iść do pracy. Ale dziś ten stary kontrakt wygasa. Dziś, w tej chwili, zmieniamy zasady gry. Skup swoją uwagę na splocie słonecznym. Wyobraź sobie, że wychodzi z niego złota, świetlista nić. Ta nić biegnie prosto do serca twojego zwierzęcia. Zobacz ją. Poczuj jej wibrację. To jest most telepatyczny. To jest linia, która nie zna zakłóceń. Prześlij teraz, właśnie w tej sekundzie, komunikat, ale nie używaj ludzkiego języka. Użyj języka intencji. Użyj języka obrazów. Powiedz mu w myślach, już wystarczy. Poczuj, jak wielki ciężar spada z twoich ramion, ale co ważniejsze, zobacz, jak ten ciężar spada z ich małych ciał. Wyślij im obraz siebie stojącego silnie, jak potężny dąb, który nie potrzebuje podpory. Pokaż im, że twoje korzenie są głębokie, a twoja korona sięga nieba. Pokaż im, że nauczyłeś się przetwarzać własne emocje, że nie potrzebujesz już, by one chorowały za ciebie. Powiedz w duchu, zwalniam cię z obowiązku bycia moją tarczą.
Zwalniam cię z konieczności filtrowania moich toksyn. Od teraz twoje ciało należy tylko do ciebie. Od teraz twoje zdrowie jest nienaruszalne. Obserwuj ich reakcję. Może to być głębokie westchnienie, może to być przeciągnięcie się. Może nagle zasną głębokim, spokojnym snem, jakiego nie widziałeś od miesięcy. To jest moment, w którym ich dusza otrzymuje wypowiedzenie z pracy w najcięższych warunkach szkodliwych. To jest moment, w którym przestają być ofiarnikami na ołtarzu twojego nieprzepracowanego bólu i stają się tym, czym miały być. Od początku. Przewodnikami, towarzyszami, partnerami na nowej ziemi. Bo wchodzimy teraz w erę piątego wymiaru, gdzie relacje nie opierają się na zależności i wampiryzmie energetycznym, nawet tym nieświadomym, wynikającym z miłości. Wchodzimy w erę suwerenności. Ty jesteś potężny. On jest potężny. Stoicie obok siebie jako dwie niezależne istoty światła, które wybrały wspólną podróż. Nie z konieczności ratowania się nawzajem, ale z czystej radości współistnienia. Poczuj teraz falę wdzięczności. Niech ta fala wypłynie z twojego serca. Niech popłynie przez twoje ramię, przez twoją dłoń i niech wsiąknie w ich ciało jak uzdrawiający balsam. Podziękuj im za każdy ból głowy, który wzięły na siebie. Podziękuj za każdy moment, gdy ich choroba odwracała uwagę od twoich problemów, dając ci czas na regenerację. Podziękuj im za to, że były strażnikami twojego progu, gdy ty spałeś nieświadomy zagrożeń. To jest alchemia duszy. Zamieniamy ołów ciężkich doświadczeń w złoto czystej świadomości. Teraz, gdy ten proces się dokonuje, gdy czujesz to mrowienie na skórze, które jest dowodem na przesunięcie się płyt tektonicznych twojej rzeczywistości, musisz to zapieczętować. Musisz nadać temu formę w materii. Słowo ma moc stwórczą. Słowo pisane jest dekretem, który wszechświat traktuje jak rozkaz, dlatego nie zamykaj tego filmu i nie idź dalej, jakby nic się nie stało. Coś się właśnie stało, coś wielkiego, coś nieodwracalnego. Złożyłeś właśnie nową przysięgę. Jeśli czujesz, że twoje serce jest teraz lżejsze, jeśli czujesz, że twoje zwierzę właśnie odzyskało swoją wolność, daj temu wyraz. Zostaw ślad w polu informacyjnym tego świata. Napisz w komentarzu słowa, które będą pieczęcią tego nowego kontraktu. Niech to będzie deklaracja twojej siły i ich wolności. Niech algorytm poniesie te wibracje uzdrowienia do każdego domu, gdzie zwierzę cierpi z miłości do człowieka. Napisz teraz. Moja dusza dziękuje twojej duszy. Jestem gotów na uzdrowienie.